Jeżeli twój mężczyzna nie decyduje się na ciebie, oznacza to, że na jakimś poziomie podświadomym ty nie zdecydowałaś się na siebie, ty nadal wahasz się na swojej wartości. Ty pomimo tego, że wiesz, że to zależy od ciebie, nadal myślisz, że to wszechświat ci to przysyła, albo Bóg, albo ktoś tam. Nikt ci tego nie przysyła, bo to ty determinujesz efekt twojej manifestacji. Życie w urazie, życie w złości, życie w ego, życie w tym, że nie wiem, że ci się należy, no należy ci się, tylko kurde problem jest wtedy, jak ty naprawdę masz tę blokadę. I jak masz blokadę, to będziesz się denerwować, będziesz się wściekać, będziesz się złościć, a trzeba będzie manifestować. I może byłaś w takich nurtach, gdzie ci mówili, że trzeba przyciągać tego mężczyznę. Jakby nie do końca. On się sam zamanifestuje i on sam przyjdzie z twojej energii. Ale potrzebujesz do tego nauczyć się, w jaki sposób to robić. To nie jest z TikToka, to nie jest z moich bezpłatnych treści. To jest z mojego programu, gdzie kobiety każdego miesiąca pop, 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 mamy różne efekty. I dziewczyny mają swoich S P. Jeżeli to ty, napisz do mnie program.